We wtorek odbyła się konwencja wyborcza Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Zaprezentowano kandydatów, którzy ubiegać się będą o mandaty do Rady Powiatu Kępińskiego oraz Rad Gmin, a także o stanowisko burmistrza i wójta. Otwierając konwencję, przewodniczący Ryszard Przybylski mówił, jak wielkie znaczenie ma lewica w polityce nie tylko regionu.
Lewica jest we wszystkich krajach europejskich. W połowie z tych krajów europejskich sprawuje władzę. Jest w koalicjach. Wnosimy tam wartości humanistyczne, dbałość o ludzi, o ludzi pracy, dbałość o najmłodszych.
Obecny podczas konwencji poseł Leszek Aleksandrzak mówił podczas wystąpienia, że dla każdej partii politycznej wybory to ważne wyzwanie, bez względu czy dotyczy to wyborów parlamentarnych czy samorządowych.
Do wyborów jest 2,5 tygodnia. I szanowne panie i panowie, jeżeli wspólnym wysiłkiem nie poprowadzimy tych wyborów, to będzie je bardzo trudno wygrać. W związku z tym apeluję do państwa, żeby poświęcić te 2,5 tygodnia na bieżące i bliskie spotkania z obywatelami, z wyborcami, z mieszkańcami powiatu, gminy, gmin powiatu kępińskiego.
Sojusz Lewicy Demokratycznej w wyborach na stanowisko burmistrza miasta i gminy Kępno ma swojego kandydata. Jest nim Andrzej Mroziński, który mówił m.in. o tym, jak ważny po wyborach będzie dialog między burmistrzem a radnymi, z czym jego zdaniem ostatnio różnie bywało.
Te wybory będą specyficzne, po raz pierwszy jednomandatowe, czyli nie będzie układów partyjnych, będą różne osoby o różnych temperamentach, dążeniach, aspiracjach i dogadać się w tej sprawie będzie bardzo trudno. Dlatego też tu jest potrzebna osoba, która będzie umiała z tymi ludźmi rozmawiać. Rozmawiać. Ja uważam, że spełniam takie warunki i liczę nie tylko na Państwa głosy, ale również na głosy mieszkańców Kępna, którzy dostrzegą w tym moją rolę i umiejętności rozmowy.
Kandydatem na wójta gminy Bralin został Karol Hibner. Listę Sojuszu Lewicy Demokratycznej do Rady Powiatu w gminie Kępno otwierają Ryszard Przybylski, Tadeusz Podyma i Ilona Skiba. W okręgu obejmującym gminę Baranów, Łękę Opatowską i Trzcinicę liderami są Andrzej Mroziński, Paweł Ślęk i Marzena Jarych. Natomiast w okręgu Bralin-Perzów-Rychtal listę otwierają Agnieszka Sobczyk, Karol Hibner i Marian Kucharzak. Ogólnie z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej do Rady Powiatu wystartowało 33 kandydatów.